Radzewicz. Ale tu bez problemów powinien interweniować Kocot i tak się właśnie dzieje. Traore. Micanski. Traore, gramy dalej. Traore i Kajado. Traore, sam Traore!
dwa zero!
dwa do zera dla Zagłębia Lubin. dwa do zera. osiemdziesiąta pierwsza minuta. Panie selekcjonerze, gratulujemy Muhammadu Traore.
A widzimy olbrzymią radość. Widzimy olbrzymią radość oczywiście w Zagłębiu Lubin. Bardzo dobrze znowu zachował się Micański, który strącił tą piłkę. Poszedł bardzo odważnie, tylko strącił ją.
Zobaczmy.
Popatrzmy jeszcze raz podanie Kocota. Tutaj Micański podaje do e, Traore, który, który wykorzystuje świetnie e, te podanie.
Dokładnie uderzył Traore.
Strzał.
Bezradny był Skaba, absolutnie.
Znowu w ten sam róg. Znowu praktycznie prawie w to samo, w to samo miejsce.
Druga bramka Traore. Mówiliśmy przed meczem, że kto ma strzelać gole.